Lufer, zamknąłeś oczy? Masz zamknięte? Nic nie widzisz?
Mam, mam zamknięte. Czemu jesteśmy, czemu jesteśmy w windzie, Miles?
Oby na pewno. Muszę ci coś pokazać, coś ci się bardzo spodoba. Chodź, chodź, chodź tutaj.
No idę, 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 idę.
Chodź trochę, trochę. Okej, ja zamknę drzwi.
No nie wiem gdzie...
Dobra.
Ej, ja wiem, gdzie my jesteśmy.
Spoko. Nie, nie wiesz, nie. Ej, miałeś mieć zamknięte oczy.
No mam zamknięte oczy, mam.
O, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Tada! Winda.
Wow, ej, naprawiłeś tu. Wow! Ale wy...
Musiało być naprawione. Cała baza jest czysta, nic nie ma, wszystko jest dla ciebie. Wszystko ci wyczyściłem i możesz tworzyć twoją historię od nowa. A przede wszystkim, spójrz, masz jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i szósty strój na własną rękę.
Wow. Ej, uważaj, uważaj, uważaj.
Mega, co nie?
Wow, ale ten wygląda epicko.
Ej, pamiętam tego! On chciał mnie zniszczyć, ten chciał mnie odesłać do mojego wymiaru, ten chciał mnie zabić, o, ten też chciał mnie zabić.
Ale wygląda przeepicko, ale to jest moja nowa baza, Miles?
Ten też chciał mnie zabić.
Naprawdę?
No, to na serio jest twoja nowa baza. Ale wiesz, jak kiedyś w moim świecie mnie zabraknie i będę musiał wracać, będziesz musiał tutaj mieszkać sam. Takie życie.
Ale epicko. Ja cię kręcę. Ej, ale wiem. Dzień dobry wszystkim, ja jestem Lucyna, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta na naszym kanale. Ze mną jest Miles Morales, Mieles Mereles, Mereles, Morales, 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 brr, brr, brr.
Siemano, witam, witam.
Powiedz coś po hiszpańsku.
E, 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 czekaj, tłumacz.
No, tłumacz? Mówię, że twoja mama jest Hiszpanką.
Tak, ale jak ci z nią gadam?
Nie lubisz hiszpań- hiszpańskiego?
I.
Nie lubisz?
I.
Si?
I.
<laughs> Dzień dobry wszystkim, kochani, jeżeli chcecie kolejny odcinek, w ogóle Miles Morales będzie miał, słuchajcie, wyślę wam filmik niedługo, na dniach wyślę filmik, jak robi to salto obiecane, bo wbiliście tyle łapek w górę dwa dni temu, więc kochani, jeżeli wbijecie, słuchajcie, cztery tysiące łapek w górę, to Miles razem ze mną, razem nagramy, słuchajcie, drugi, kolejny odcinek taki, w sensie odcinek, nagramy po prostu i dodamy do odcinka, drugi filmik, jak robimy razem salto, albo słuchajcie, jak robimy razem jakąś przewrotkę, ale najpierw będzie przewrotka Milesa, a potem będzie nasza wspólna, więc kochani, cztery tysiące łapek w górę do zostawienia. Miles, zachęć widza, który właśnie teraz widzimy go bez subskrypcji. No patrz, widzimy go bez subskrypcji.
Widzę cię bez subskrypcji, właśnie ciebie, o ciebie!
No.
Chodź tutaj bliżej, chło! Słuchaj mnie uważnie, zostaw teraz subskrypcję i z dzwoneczkiem. Dlaczego dzwona? Żeby ci przyszło powiadomienie, jak ja z Luferkiem robimy salto. I jesteśmy obok siebie do tego. A jeżeli nie zostawicie suba z dzwoneczkiem, to w tym roku Mikołaja nie będzie. Wyleci w ciepłe kraje tylko.
Ej! Nie mów tak! Nie mów tak!
Ej, no co? Nie atakuj mnie!
No nie, nie mów tak!
Jestem bezbronną kobietą! No to nie no, jak nie zostawicie suba, to wakacje się jutro kończą, no przykro mi.
O nie, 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 nie. Więc kochani, zasubskrybujcie mojego pająka właśnie tutaj. O, subskrybujcie, zostawcie dzwona, łapkę w górę, bo słuchajcie, to jest ostatnia osoba, która została wylosowana na mój kanał.
I dzisiaj też losuję, jak wbijecie te cztery tysiące łapek w górę, napiszcie komentarz, ile chcecie, żeby wakacje trwały. To to jest komentarz do losowania. Ja jestem ciekawy, jak tutaj to wszystko urządzę. Jak Martyna zobaczy w ogóle to stanowisko i tak dalej, to... Miles?
Tak.
Czy ja dobrze myślę?
Tak, to działa.
Działa?
Działa.
Możemy się gdziekolwiek przeteleportować do innego wymiaru?
I, a w ogóle mam dla ciebie niespodziankę. Bo pójdziemy, uwaga, do trzech innych światów, gdzie zademonstruję ci moich największych wrogów.
Co? Co ty mówisz?
Mhm. Jesteś gotowy?
Naprawdę? Ale ty teraz?
Tak. No teraz!
Nie, no to nie, no to widzowie łapkę muszą zostawić. Ostatnia, ostatnie żebranie o łapkę. Jak nie zostawisz łapki w górę, to znaczy, że nie zdasz z matmy. Tak. I teraz ta osoba, która nie zdała. I pozdrawiamy wszystkich na kibelku. Kiedyś tak zrobiłem i słuchajcie, było z pięćdziesiąt komentarzy, że akurat robiłem kloca, akurat robiłem...
Okej, nie wchodź, nie wchodź! Okej, jak tylko puszczę pajęczynę, którą nie trafiłem. O! Przenika. Nieważne, od tego. Jeżeli teraz ją puszczę, teleportujemy się.
Dobra.
Gotowy?
Gotowy?
I teraz!
Wow!
Ło! Dobra, ściągaj maskę, szybko.
Co to? Co to jest?
To są stroje mojego pierwszego antagonisty.
Ale czego?
Mówił, że jest sprawiedliwością, czaisz?
Jak, jak ma na imię?
Batman.
Batman?
Nie, takim głosem, takim Batman. I on mnie ciągle denerwował, bo mówił, jestem Batman, a ja cześć, jestem Miles Morales. On, nie, Batman. I to było takie wkurzające. Wiesz, jak ja się czułem w ogóle?
<gasps> Co to jest?
Tutaj jest tor przeszkód. Ogólnie on jest specjalnie na ten oto strój.
Wow.
To jest strój Batmana, jak wiesz. A, a to zaraz, to zaraz, to zaraz, to zaraz.
Wow! Co to jest?
Chodź, zobacz. Batman ogólnie nie miał supermocy, był zwykłym człowiekiem. Ale miał coś, czego ja nie mam i ty. Pieniądze. Dlatego jego stroje są tak niesamowicie zrobione.
Technologia taka epicka, tak?
Tyle technologii. Tak.
Dobra, to zakładamy, zakładamy. Batman się nazywa, tak?
Tak, wybierz jeden z tych trzech.
Dobra, okej. Klatka piersiowa.
Ja wezmę ten czarny.
Wow! Ty, nawet mam pel... Wow, ale szybko ten! Okej.
No.
Mogę zdjąć maskę, rozumiem.
O.
Okej. Ej, ty, ty, zdejmij maskę swoją.
A ja muszę się... Dobra, już ściągam.
Ale epicko mogę zdjąć, założyć, zdjąć, założyć. Okej, ale czekaj, o co oznacza to, że... Ja mogę zni... Co? Zniknąłem?
Co możesz znikać? Mój strój tak nie może.
Ale epic! Ej, bo to pewnie chodzi o to, że znikanie w ciemności. Tak na co dzień pewnie nie może ten w ciągu dnia. Ale okej, jeszcze mam coś pod V.
Ej, patrz! Stary, patrz!
Czekaj, ja mogę latać chyba. Wow, patrz!
Wow!
Zobacz, zobacz, zobacz. I pyk! Ja się kręcę!
A,
Będziemy mogli to wykorzystać do parkura.
Tak, ale... Ej, reklamacja, też chcę taki strój.
A pokaż, pokaż mi swój.
No, mój nic nie daje, mój tylko ściąga głowę.
Se, serio? O nie.
No.
Dobra, załóżmy. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Ha, ale z ciebie bambik. Ale twój wygląda dziesięć razy lepiej.
No, chociaż to.
Dobra, łap. Ja zakładam ten. Łapaj.
O, dzięki.
Okej, co mamy pi- jako pierwsze zrobić?
Jako pierwsze nasze zadanie musimy użyć naszych karabinów, by pokonać wrogów Batmana.
A co, to co, jaki, co to za ludzie są?
To są pingwiny. Znaczy, pingwiny, ale jako jego klony. To nie, to nie jest prawdziwe, spokojnie. To są tylko manekiny. One mają emitować go. To jest jeden z wrogów Batmana.
Aha. Siema!
Nie, nie widzę się z nimi.
Ej, patrz! Machają nam!
Nie daj... Nie, to jest pułapka, to jest pułapka. Chodź, szybko, karabiny w dłoń.
Nie możemy z nimi sympatyzować. Dobra, okej. I musimy wszystkich zabić, tak?
Tak, ale w taki sposób, by wszyscy właśnie przestali istnieć.
Ej, a dlaczego w ogóle nazywały się pingwiny?
Bo lubią lód.
Aha! Musimy tam zejść, tak?
Tak. Jesteś gotowy?
Dobra, dobra, dobra. Dobra, schodzimy! Uwaga!
Dawaj! Ła!
Wow! Dawaj, Miles!
Dawaj, strzelamy! Ej, oni już tutaj podchodzą, uważaj!
A! O kurde! Ile ich jest? Au, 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 au! Miles, Miles, problemy, problemy, rzucili się na mnie! Ojej.
Wiem, wiem, i na mnie też!
Au, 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 dobra, dobra, ja wiem, ja wiem co zrobię. Ej, ale jest utrudniony, jak jestem na tym lodzie.
Wiem o tym! Musimy tego uważać!
Dobra, to chodźmy na, chodźmy na górę. Ach. O, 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 dobra, dobra, kurde. Ten pistolet działa tak, że im dalej, stary, strzelasz, tym lepiej. Tym jest mocniejsza ta... Ja ci kręcę. Nie, no muszę... A! Ale dobrze ucieka. Ej, oni są... Kolejne... Jak ci idzie?
Jeden nie żyje!
A! O, zabiłem jednego!
Świetnie! Powinien się teraz ciut wystraszyć.
Kurde!
Kolejny!
Dobra, ja też!
Kolejny!
A! U.
Kolejny!
O. O. Ej, ale oni są ten...
I...
Ja! Dobra, jeszcze ten! Jeszcze...
Dawaj! I ostatni tam jest!
Gdzie, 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 gdzie?
Tutaj się schował! Nie żyje.
Wszystkie? Dobra, ja oblecę i zobaczę, czy wszystkie.
Tak.
Czyli ty, ty, ty Miles, rozumiesz, że przygotowałeś mi taki tor przeszkód.
Oczywiście! Wiesz, jak to było trudne mu zwinąć te wszystkie rzeczy?
Ja cię kręcę. Ale kozak. O kurde.
Hmm. Wyjście. No, no tak, wyjście. Musimy się jakoś stąd wydostać. Tutaj.
Fajny jest ten strój, tylko jest bardzo ciężki, bo on na każdy możliwy... O, no właśnie, na wszystko reaguje. Ech, teraz wchodzę.
Ale Batman jest prawie kuloodporny nawet czasami.
Co ty gadasz?
No.
Ja cię kręcę. Dobra. A ja gorąco jest w tej jego masce. Wszystko jest takie ciemne.
No.
Dobra.
Słuchaj, tutaj jest kolejne, jak widzisz.
Okej.
Ale ja muszę niestety sobie poradzić chyba swoimi mocami.
Okay. Ej!
Nie mam innych.
No, muszę podskoczyć i muszę takie zrobić coś takiego. Dobra. Pyk. Ej, ten strój jest troszeczkę taki, że pomaga skakać. Dobra, i teraz... Ej, to nie fair!
O!
Majs, co ty robisz?
Pomóż mi! Czekaj! O!
Nie ma oszukiwania, Majs. Dobra, Majs, mam pomysł, jak to przejść. Ja użyję po prostu tego stroju! A, nie, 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 o, no nie, muszę znowu na górę wchodzić. Dobra, teraz mi się uda przeskoczyć. Wow! Dobra, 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 dobra.
Dasz radę, dasz radę!
Nie! No nie, muszę od nowa. Dlaczego, Majs, to robimy?
Żeby zrozumieć naszych wrogów!
Dobra, no nie. A, jeszcze raz, muszę trafić też tutaj. Dobra, teraz tutaj. O, teraz tu. Jest! Udało się. Dobra.
No, teraz parkour. Musisz tak samo. To ominąć, tam wlecieć, dasz radę.
Dobra, dobra, udało się. Teraz chyba do labiryntu trzeba tam zlecieć.
Dobra. Mhm, dasz radę.
Dobra. Tam o! O, dobra. Je o Jezus. Labirynt.
O Jezus. Ale wejście masz tutaj. Ło.
Gdzie, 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 gdzie?
Tu.
Z drugiej strony? Nie.
E, nie, tu.
Dobra. O co chodzi w tym labiryncie? Dlaczego niby jest taki trudny?
I on jest bardzo trudny. Czego się Batman boi?
Nie wiem, nietoperzy?
Otóż to. W ogóle śmieszne, co nie? Że on jest człowiekiem toperzem, a się boi.
A! Nie! Ty też to czujesz?
Tak, to jest właśnie okropne, co nie?
A, ja cię kręcę. I ja mam przejść labirynt w taki sposób, że ja muszę...
Tak, Batman ich nienawidzi.
A, a dlaczego dostaję jakiś... A! Paraliżu jakiegoś... Dobra, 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 labirynt.
Nasze pajęcze moce tak działają tutaj. Specjalnie właśnie tak o tym pomyślałem, wiesz, Batman się boi, ale my się nie boimy, więc pomyślałem, że tak będzie sprawiedliwie.
Au, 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 au. To niezły tor przeszkód. Dobra, musimy znaleźć wyjście.
Posłuchaj, masz motywację, żeby stąd wyjść.
Musimy znaleźć wyjście, musimy znaleźć wyjście. Okej, okej, tutaj... By... Nie, tutaj chyba byłem. Ja cię kręcę, ja cię kręcę, ale te nietoperze są giga gło... Zgubiłem cię!
Ja ciebie też!
O nie!
O.
Wróciłem. Wróciłem do początku.
Wróciłeś do początku?
No.
O nie.
Dobra, chyba tutaj i teraz tu i tutaj nie, nie może być...
Ja też wróciłem!
O! Chyba mam...
Gdzie poszedłeś? W lewo czy w prawo?
W prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
W prawo? Dobra.
Dobra. No nie, nie ma tu... Jest! Jest, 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 jest. Oby było przejście. Jest! Dobra. Może tędy pójdę. Do samego końca. Okej. Ja jestem gdzieś niedaleko wyjścia na tysiąc procent.
Dobra, ja też się zbliżam.
O!
O! Ale się wystraszyłem!
Hej! Dobra, em, dawaj tutaj. Nie, mam pomysł, zasada prawej strony. Czyli trzymamy się prawej strony.
Czekaj, bo ja tutaj byłem. Eee, tutaj byłem, tutaj też... O nie, robię kółko!
Tu nie, tu nie wchodź.
Tutaj, tu, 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 tu.
Gdzie, gdzie, gdzie jesteś?
No nie. No nie!
To tu. Nie, tu też. Tak, tu!
<laughs> Tutaj?
Coś jest.
No, ała. Ciągle te wizje widzę.
Poczekaj, em, tu, tu i tutaj. Patrz, tu, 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 tu.
Gdzie, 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 gdzie?
Patrz, tu, tu, tu i tu.
Ja cię kręcę, Miles!
Damy radę, wyjdziemy stąd, patrz.
O!
O.
O!
O.
Oby było wyjście, oby było wyjście.
Nie, nie tutaj. O!
Jest!
Tak!
Jest! O, ja cię kręcę.
Męczące to było?
Strasznie. Wow!
O!
O!
Jesteśmy.
Wow! Jak ty to robisz?
Słuchaj, teraz poznamy drugiego z moich trzech największych wrogów. Jesteś gotowy?
Je, jest. Co to za stroje? Wow.
No, mojego wroga. Poznaj Flasha. Flash jest turbo szybki, ale nie taki szybki, że nie zauważył, że go pokonałem. Nie no, chciałem go pokonać. Ale nie dałem rady. Ucieczka przez multiversa jest okropna.
Ja cię kręcę. Ej, wow! I kolejne tory przeszkód. Na, na czym jego moc polega?
Tak? Na tym, że musisz to sobie wstrzyknąć.
Okej.
I będziesz mieć jego moc. Uwaga, boli!
Co? Au, pioruno.
O, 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 o.
Wow. Co się dzieje? Patrz, widzisz to?
Tak, widzę to.
O, ty też masz.
Tak, bo to jest inny świat. To jest piękne.
V. Ła! Jezus! Ale jestem szybki!
Wytrzymaj jeszcze trochę. Wow!
Ja cię kręcę!
Wow!
Miles!
Wow! <laughs> Dobra, zakładaj strój.
Dobra. Okej, czyli pewnie jego strój polega na tym, że tak jakby chroni mnie przed działaniem innych rzeczy, tak?
Tak, który wybierasz?
E, ten środkowy.
Okej, to ja wezmę to.
Wow. Pyk, to.
Jeszcze to, no i mamy to.
E. Wow. What? Ile ja mam tych, tych poziomów szybkości teraz?
Ja też mam!
Dobra. I okej.
Dawaj na maksa.
Dobra, daję na maksa. Wow! Au! A!
Dobra, chodź na ten pierwszy tor. Ale uważaj.
Wow, wow, wow. Okej, i o co?
Słuchaj, są dziury, jak widzisz.
Gdzie są dziury? Nie widzę.
Musisz idealnie prosto polecieć i na...
Nie widzę! Wow! Jest!
Dobra, i wracamy.
Udało mi się! Ja ci kręcę!
Wow.
Okej. Baba od Niemca by mnie nie zobaczyła.
A patrz, co jeszcze on może robić, patrz.
Co? Jak ty to robisz?
No mogę ten, jak jesteś wymaksowany jak ja. Możesz.
Ja nie mogę tak robić.
Serio?
Ja cię kręcę, może to od stroju zależy. Okej, dobra, kolejny tor.
A pana to, pana to, patrz na to, patrz na, patrz na ścianę. Wow! Widzisz to?
Ja cię kręcę. Mogę!
Wow!
Troszeczkę mogę.
Dobra, teraz tutaj.
O, dobra, drugi tor, drugi tor. Takie...
Na tym jesteśmy tu, na tym musimy się ścigać. Jesteś gotowy?
Dobra. Trzy, cztery.
Uwaga, trzy, ry!
No!
Wow!
U, ale dwieście I Q!
Możesz skakać!
Ja ci kręcę!
O, wygrałem!
I wracamy i teraz ja wygrywam!
O nie! Zapomniałem o tym! Ej!
A! O kurde!
Ej! Już jestem!
<laughs> Ja też byłem.
To remis, remis, dawaj teraz tutaj.
Remis. Dawaj tutaj, okej, okej, okej.
Okej, no dawaj. Tylko uważaj.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Ej, jesteśmy tacy, tacy szybcy. Wow, wow, wow.
Ło!
Jesteśmy tacy szybcy, widzowie, jako Flash. Falafasz, jak on się nazywa? Fiszkarz?
Flash, nie mam pojęcia.
Dobra, jesteśmy tak szybcy jak Flash, że, że nawet nie, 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 nas ogień nie boli. Lecę!
I teraz chodź tutaj. Pa.
Dobra.
Jesteś gotowy? Uwaga, start! Ej, to też nie boli.
Wow!
Ej, wracaj!
Ja cię kręcę! Lecę! Wow! Ja cię kręcę. Ej, nie no. Szkoda, że nie jestem Flashem, tylko jestem Spidermanem. Wow, tutaj jakoś mi nie zadziałało. Dobra. Ej! Wow! Au, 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 au. To boli, dobra. Może zróbmy tak, że ja sobie troszeczkę te moce zmniejszę. Tak do połowy troszkę.
Dobra, to ja też zmniejszam.
Lecę! O, nawet kiedy w połowie mam te moce, to ja jestem nawet giga szybki. Okej.
Dobra, i słuchaj mnie teraz. Teraz przez to, dobra, dasz radę?
Dobra. A robimy na pełnym speedzie, czy na jakim speedzie?
Dobra. Na pełnym dawaj, na pełnym.
Na pełnym, dobra, zwiększamy, zwiększamy, zwiększamy. I py... Oj, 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 oj.
Dawaj! O!
Miles? Wow!
O! I wracamy. Co jest?
Problemy, problemy! Jestem w pajęczynie!
A!
Sorry.
No i czemu musiałeś skakać?
No, a, a, a. O, najlepiej pod kątem!
Dawaj!
Lewo, prawo, lewo, prawo, ale to jest dobry, ta, dobra taktyka. Dobra, i wracamy. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo.
O!
Ja ci kręcę, ej, ten Flash, jakim cudem to jest twój wróg? Dlaczego to nie twój kumpel?
Chciałbym to wiedzieć, ale on mnie bardzo nie lubi. I teraz na tym. Jesteś gotowy? To jest połączenie.
Dobra. Go!
Ło!
Pyk! Aj, nie udało się.
O!
Udało się? Nie udało się. Ech.
I na odwrót! Nie! Padłem!
Lecę!
Uważaj! O!
No, jestem słabym Flashem. Pyk.
Ja też!
I chyba jestem lepszym Spidermanem niż Flashem.
O! No ja też, stary.
O!
Okej, chodź tutaj na, na przedostatni.
Już, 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 tylko muszę to przejść. Jezu, a to jest trudne. Jak on myśli, że on jest taki szybki i tak dalej, jak on nadąża z tą szybkością. I ja cię kręcę. Wow! Wow! Wow!
Dawaj.
Dobra, udało mi się.
Okej, i teraz na najmniejszym speedzie dawaj.
Na najmniejszym, dobra, schodzimy na sam dół, na sam dół, max, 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 max.
Najmniejszym, dawaj, na maksa zmniejszamy.
I lecimy.
Opa. A tu jest wolne.
No.
Bardzo wolne.
Ale damy radę.
I skok. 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 Miles, czemu jestem taki wolny? Ja.
Bo jest lód, uważaj tylko! Uważaj na to, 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 na to, ła!
Na co?
To jest trochę jak Indiana Jonesa! O tym właśnie mówiłem!
Au, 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 au!
A, a, a.
Au, au!
Au, au!
Au! Dobra, jednak nie chcę być Flashem.
O, o!
Jakbym był Spidermanem, to bym to wyczuł. Dobra.
Wiem o tym.
Teraz dajemy na maksa, okej. Na maksa, totalnie na maksa moce i przeskakujemy. Ua! Wow! Przeskoczyłem całe! O matko, sałatko. I teraz od nowa, pyk! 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 Udało mi się, Miles!
Zazdro, ja tu jeszcze walczę!
Ja cię kręcę. Ciekawe, jaki będzie ten trzeci superbohater. Tak jakby antagonista. Ja, Milesa.
Został jeszcze ostatni.
I jest jaki? Bardzo silny? Silny, niesilny?
Nie! To!
Ale no, powiedz mi.
Jest najsilniejszy ze wszystkich.
Dobra, no to teleportuj nas.
Dobra, lecimy.
Wow!
Ostatnia supermoc. Dosłownie super.
E, a kto to jest?
Bum.
Superman... Co? Super... Superman tak się nazywa ten superbohater?
Otóż to.
Okej, ale, ale nie widzę żadnych mocy. Czemu mi się nic nie pojawia?
Jeszcze nic. Superman jest tak naprawdę kosmitą,
Okej.
który nabył swoje moce dzięki... Nie, nie wiem, jak to działa. Po prostu dzięki temu, że jest super i pochodzi z innej planety, naszej, na naszej planecie ma supermoce.
A, okej, dobra. A jaka jest jego słabość? Jaka jest jego moc i tak dalej?
Poznasz jego słabość. Ale na początku wstrzyknij sobie.
Okej. Dobra.
Dobrze.
Ło, ile mam tego?
No, a, ale posłuchaj, czas na słabość. Pójdź na twoje lewo.
What? Ej, czekaj, czekaj, ja mogę latać? Mogę latać!
Tak, super, co nie?
Ale... Wow!
Wow!
Co jest? Mogę latać!
Ale czekaj, czekaj.
Co to?
Lataj, ale nie zbliżaj się do tego. To jest jego słabość.
A co?
Chodź, pokażę ci. Chodź. Okej.
Ej, jak jestem coraz bliżej tego, to mnie... Taki jakby...
Tak. Wiem. Dotknij i przeżyj.
A, jak mam dotknąć i przeżyć ty... A, stary, mam efekt!
Wiem, że masz efekt. Tak on działa.
Co to jest?
Dawaj. Dotknij to.
A! A!
No i brawo. Musiałeś to przerwać.
Co to było? Kim jest ten, ten człowiek?
To była moc Supermana. On ogólnie jest niezniszczalny. Jest jak jakaś forteca.
Ja...
Umie latać, strzela z laserów, zamraża.
A. Ja stary się czułem, jakbym Palion Zielono od dziesięć godzin słuchał.
Tak, bo wiesz co, to ma podobny efekt.
Ale...
Kryptonit to się nazywa.
Kryptonit?
Im jesteś bliżej, tym twoje moce zanikają i czujesz się coraz gorzej.
To jest jego słaby punkt, tak?
Najsłabszy punkt.
A, Widzowie, naszym słabym punktem jest teraz to, że nie, nie zostawiliście subskrypcji, łapki w górę. Ze mną dzisiaj był Miles, ja muszę sobie odpocząć.
Siema, odpoczywaj, a ja idę szkołać kolejne wymiary.
Ah. Ah.
O nie, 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 tak nie miało być, tak nie miało być.
Ah. Jabłko i mięta. Jabłko, mięta.
Nie, jestem Miles, nie mięta.